Dzień dobry Państwu, witam już w sto szóstym odcinku serii o przedmiotach, rzeczach codziennego użytkowania. Dzisiaj przedstawiam serię tarcz szkolnych. Kto chodził w, do szkoły w dawnych czasach, to wie, o co chodzi. Na lewym ramieniu trzeba było mieć często na tak zwanym mundurku czy hałacie, przyszyta najlepiej. No i tak od lewej mamy z Częstochowy jedenastkę Marii Dąbrowskiej, z Krakowa dwójkę Leona Kruczkowskiego, piątkę Ludwika Waryńskiego i dwunastki. Trzydziestka czwórka Obrony Poczty Polskiej w Gdańsku, trzydziestka szóstka Lewińskiego, dziesiątka trójka Lucjana Rydla, sto szóstka Artura Grottgera, sto dziesiątka, sto piętnastka Bolesława Prusa, sto dziewiętnastka Ireny Porazińskiej i już szkoła średnia, czyli liceum dwójka, piątka, Prezentek i szkoły zawodowe, czyli zasadnicza szkoła poligraficzna, Zespół Szkół Mechanicznych trójka, Zespół Szkół Budowlanych jedynka, Zespół Szkół Chemicznych Marii Skłodowskiej-Curie, Technikum, Zespół Szkół Gazowniczych, Zespół Szkół Zawodowych numer jeden i taka seria tarcz z epoki w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, kciuków w górę, w dół, co Państwo sądzą na ten temat, co się Państwu podoba, wspomnienia. Również zapraszam do poprzednich odcinków, przyszłych, jakie się na pewno pojawią, no i tego, co oglądacie. No i również trzeba pamiętać, że u mnie zawsze coś nowego, ale z tych starych albo bardzo starych rzeczy.
Również dziękuję za dotychczasowe oglądanie, subskrybowanie, komentowanie, kciuki, łapki w górę, w dół. No i dalej poproszę o motywowanie do kręcenia filmów, pozycjonowanie mnie gdzieś tam w szeregach YouTube'a. Jak również dziękuję za dotychczasowe bycie ze mną. No i również zapraszam w przyszłości, bo tematy będą, bo są materiały, są, jak to powiedzieć, produkty, które można nakręcić, przedstawić. Ja tam wydobywam różne rzeczy. Także do miłego w przyszłości oglądania, słuchania. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę.